Cześć! W dzisiejszym odcinku zaprezentuję moją kolejną grę napisaną w C++. Przejdźmy do prezentacji. Rozgrywkę sobie pominiemy, na koniec będzie. Przejdźmy do instrukcji. Gra polega na tym, że komputer losuje sobie znaki w różnej kolejności, a my mamy je połączyć w pary. Wygląda to tak, że jak komputer sobie wylosował na przykład pustą buźkę na miejscu drugim, a ta sama pusta buźka będzie na miejscu dziewiątym, to musimy je połączyć. Zaraz dojdę do tego. Po jakimś czasie, po prostu po kilku sekundach, te obrazki znikną i zamienią się w takie bloczki. W każdym poziomie będzie w każdym następnym poziomie będzie o 2 sekundy mniej na właśnie popatrzenie na te tutaj znaczki. No i dobra. Użytkownik podaje na przykład liczbę 2, czyli tutaj drugie miejsce, pusta buźka, no i liczbę 9, czyli też pusta buźka. No i odpowiedź jest dobra, ponieważ znaki są takie same. Ale jeżeli znaki będą inne, to wtedy tracimy jedno z dwóch żyć dostępnych na jeden poziom. Gra posiada 5 poziomów, na których, jak już mówiłem, jest różny czas na popatrzenie. Od pierwszego jest 10, a w każdym następnym poziomie jest o 2 sekundy mniej na popatrzenie tych znaczków tutaj. Przyjrzenie się. Dobra, przejdźmy do funkcji trzeciej. Tutaj zrobiłem opcję, dzięki której będziemy mogli zmienić kolor rozgrywki. Sądzę, że to jest ciekawa opcja, ponieważ można zobaczyć tą samą grę w różnych barwach, tak to nazwijmy. Powiedzmy, ja wybiorę dziewiątkę. Wyskoczył nam taki napis, że jeżeli chcemy... Ok, teraz, aby kolor został użyty, rozpocznij grę. No dobra, więc wychodzimy. Oj, wychodzimy. O, ale co się dzieje? Nie mamy tego koloru użytego. No bo żeby kolor został, powiedzmy, pokazany na ekranie, taki jaki wybraliśmy, musimy rozpocząć grę. Ale o tym zaraz. Dobra. Przejdźmy do funkcji czwartej. Mamy pytanie. No, tego nie będę prezentował, bo to jest dość proste, myślę. Więc tak. Przejdźmy do najfajniejszej części gry, czyli do rozgrywki.
Dobrze, teraz nam się losują te znaczki w tych kolejnościach różnych. No to czasem trwa w... O, dobra. 1, 10, zapamiętujemy. 2, 8, 3, 6. 1, 10, 2, 8, 3, 6. Dobra, 1, 10, 2, 8, 3, 6. A tam było 4, 7 chyba było. I tak. Tutaj zostały nam tylko te dwa bloczki, ale coś pokażę jeszcze. Na przykład jak damy za dużą liczbę, to wtedy nam mówi, że podaliśmy złą liczbę. Ponieważ polega to na tym, że tak jakbyśmy chcieli wskazać na jakiś nieistniejący element, a to wtedy by wyszedł błąd. No dobrze, no to kolejna rzecz. Twoje liczby nie mogą być mniejsze od jednego. To polega na tym też, że to tak jakbyśmy chcieli w tył dać jakąś nieistniejącą liczbę, znaczy pole takie. No więc spróbujmy na przykład, jakby to wyglądało. Nie wiem, minus 50 albo 500 i 6. O, znowu błąd. No i dobra. Nie, twoje liczby nie mogą być takie same. Nie mogą być takie same, ponieważ jakbyśmy podali dwie takie same liczby, to jest równomierne z tym, że wskazujemy na to samo miejsce. A to wtedy nie ma sensu. Spróbujmy takie coś wpisać. O. O. Albo zrobić coś takiego. O, też wyskakuje. To akurat są dwa w jednym błędy, ale wszystko, ale działa i działa, super. I tak, mamy życia, jak już wcześniej wspomniałem. Spróbujmy wpisać 5, 10 na przykład. O, zła odpowiedź. Tracimy jedno życie. Zostało nam jeszcze jedno życie. O, znikło, ale tutaj nadal to jest. Spróbujmy to teraz połączyć. O, dobra. Gra polega mniej więcej na tym, no to jest powiedzmy cała jej jakaś taka mechanika i coś. No dobra, to przejdźmy sobie jeszcze kilka poziomów. O. 2, 8, 3, 9, 4, 7 i 5, 10. Oj, 5, 10. O, dobra odpowiedź.
Ok. I teraz tak. Spróbujmy przegrać, bo naprawiłem właśnie błąd. W poprzedniej grze, Postaw na milion, było tak, że jak przegraliśmy, to nas wywalało od razu z aplikacji. A teraz naprawiłem i po przegranej, teraz nie wiem, jaka jest liczba, i załóżmy 5, o, przenosi nas do menu. Tak. Nie wiem, co by tu jeszcze powiedzieć o grze. Nie wiem, czy mówiłem, że gra jest dostępna w opisie. Jeżeli nie mówiłem, to teraz to powiem, że jest dostępna. I tak, jeżeli ktoś by wykrył jakiś błąd albo coś by nie działało, to proszę mi napisać w komentarzu, postaram się to naprawić. Zalecam do ściągania gry, no i szukania błędów, bo jeżeli jakiś błąd wykryję, to mi się nie będzie chciało go naprawić, ale dla kogoś to mogę zrobić. Co by tu jeszcze powiedzieć? A, i jeszcze jedno. W grze dodałem takiego specjalny sposób na przejście całej gry. Bez większego, powiedzmy, trudzenia się. Jeżeli ktoś by to wykrył, to proszę napisać w komentarzu, tylko nie mówić rozwiązania. Chciałbym, żeby to ktoś, powiedzmy, bawił się, żeby odkrył to. No i powiedzmy, to by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć.